Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet.
Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, z tej strony TeYrox i gramy sobie dzisiaj Watch Dogs dwa. Jak widzicie, mamy sobie taką fajną furkę, stała akurat tutaj, tam zaraz, gdzie byliśmy na tej, na tej kładce jakby. Więc pomyślałem sobie, że wezmę sobie, że wezmę sobie i pożyczę. I tak, potrzebujemy ogólnie dostać się, yy, żeby kupić sobie jakieś ubranka, tak? Do ubranek mamy, mm, musimy iść tu, tak? Nie, gdzie musimy iść po te ciuchy? Informacja turystyczna, Auto Elite, sklep żeglarski. To powiem wam, że teraz jestem w szoku, gdzie mam, gdzie ja mam, no to, to jest to. Nie no, nie chcę. Oznacz mi to, proszę, dziękuję. Tak więc pojedziemy sobie tam, przejdziemy się. Zobaczymy sobie w ogóle, jak się w tej grze jeździ. Przez pierwszy kawałeczek, no to po prostu dziwnie mi się strasznie jeździ, nie? Nagrało się wcześniej w takie gierki jak, nie wiem, Need for Speed czy G T A. To każda gra ma po prostu inny, inny handling do całego sterowania. Nie wiem, czy po prostu tak dziwnie ta gra działa. Nie wiem, jakby, jakby płynności nie było. Tego co widzę właśnie na podglądzie, nie? O ile gra jako taką, no widzę, że płynnie mi działa, nie? Nie ma jakichś zwiech. Tak na podglądzie, tak jakby tak gubił klatki. Nie wiem, dziwne trochę. Jeszcze zobaczymy tam w ustawieniach później, czy coś uda mi się.
Careful, weird. You want to laugh at something? Go look in the mirror.
Dobra, już, już, nie drzyj mordy. Dzień dobry.
Hey, hello. Huh?
Chcę go przebrać. Zacznijmy z od dołu. Nie będą takie. Tak? No mogą być takie wirusy. Góra. Tak w sumie szału nie ma, nie? No niech będzie to. Okularki jakieś.
Chociaż może. No ale lepiej wygląda. Torbę, torbę zostawię mu nich. Jaka to jest? Piston? Nie, no nie. Też mi jakoś nie pasują to na te, a buty? Też takie kurde szału nie ma, dupy nie urywa, nie? No ale jak macie w trampkach bujać? Dobra, bujaj się w trampkach.
All right, Sitara, so where you at?
Sending you the location and the passcode for the door.
Gdzie mam jechać? Yy... Mapa, mapa. Ja mam tu jechać? Dziupla hakerska? No pan, no przejedziemy się, nie? Tak ten odcinek będzie trochę, trochę dłuższy niż ostatni. Tak myślę, tak dookoła, dookoła trzydziestu pięciu, góra maksymalnie czterdzieści minut odcinka, żeby było. Ale te czterdzieści to jest takie max, max kurde ile mogę nagrać. Bo nie chciałbym znowu takich długich odcinków nagrywać, bo to, to wiecie no. I trochę czasu potem schodzi to na, na wyrenderowaniu, na wstawieniu to na YouTube'a. No no nie jest tak źle, kurde, się tym autem jeździ, tak powiem wam szczerze. Nawet ten, ten świat w miarę wygląda. Nie jest źle. Jakaś kurde furgonetka widzę. Kierowca ciężarówki, okej. A co jest? Farmaceuta jedzie. Prowadzi blok kontrkulturowy. Hmm, ciekawe. A ten? Film akcji. A w ogóle włączyłem sobie blura, nie? Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Bo gra wygląda na znacznie płynniejszą. I przede wszystkim nie ma takich ścinek. Tak mi się wydaje bynajmniej. Zresztą zobaczycie sobie sami, jak y, obejrzycie sobie, sobie kawałek y, nagrania, znaczy no filmu na, na YouTubie. Ale w miarę to wygląda ten świat. Wcale on taki mały nie jest. Hmm, ciekawe. W ogóle jakby w G T A bym jechał to, to cały czas, to bym się wpierdolił coś na pewno. A tu tak kurde light, o, nie wyjeżdżają, nie skręcają w ogóle.
No. Na pewno się zdarzy, że coś się wpierdolę, nie? Kwestia czasu. Kwestia, nie wiem, kurde, jednego złego skrętu, czy po prostu złej, nagłej decyzji. No tak teraz mogłem w prawo dalej jechać, a nie w lewo. Ale już lada chwila jest dziupla. To jest gdzieś tam w centrum. Wydaje mi się, więc... Ta, zaraz skręcamy w lewo. A pojedźmy sobie tu, gdzie jeżdżą yy, ciapongi. Znaczy, no, ciapongi to jest dla, to jest dla pasów, dla, dla autobusów. No ale okej. Ale przywaliłem. Aż mi maska odleciała. No nie! No kurde, nawet nie da się przeżyć, kurde, z masy, kurde, było na cały silnik, nie? Scout X w pobliżu. Nie wiem, co to jeszcze jest, tak powiem wam szczerze. Dobra, już, już. Tak to gówno jest do wywalenia. Po co mogę w sumie wjechać? Wjeżdżam! Sorry, że ci zahaczyłem śmieć. No wpuść mnie, kurwa, chłopie. Miałem tu iść tu. E, otwórz. Że tak kurde podejrzane, nie? Że niby masz ten, a... A tu nagle masz, kurde, za sklepem całą bazę. Ale całkiem to wygląda, nie?
Yo!
Finally. So Josh and I spoke, and fucking over Blume has been a long-standing project.
All right, you need two things to take down Blume. You need to get people to rally behind your cause and separate you from the trolls.
And we need bots, and a lot of them to handle the data C T O S is processing.
Thank you, Josh.
We spent all night modifying our app so you can get followers to download the app and we can use their processing power for the cause.
This is happening? It's really happening?
Yeah, man, this is happening. You better get to it.
Hell yeah, man! Barbarians are at the gate and ready to bust some Roman heads.
Yeah, we're gonna focus on some high-profile ops, playing for exposure and laughs to get people to download our app.
Mm-hmm.
All right.
Don't worry. Start with something fun.
No dobra.
Marcus! <laughs> Haha, check you out! Alive and dry. I wasn't sure after your moonlight swim. Come here. You've got to check this out.
No to tam coś ciekawego. On teraz sam sobie bierze.
Behold, our very own open source research app. So, like, all of us here pool vulnerabilities that we find, and we encourage everyone to share their work, their research, et cetera.
Okay, so what's the research app do?
Widen our skill set? Make us irresistible to the gender of our choice?
What, so it's like a I know Kung Fu kind of deal?
If Kung Fu was a gender and not so nineteen ninety-nine? Absolutely.
No dobra, no. Włączmy więc badania. A to jest nasze kółeczko mm, umiejętności. No to ciekawego jest. Gadżety, exploity, manipulacje danymi, omijanie zabezpieczeń w pojazdach, przejmowanie urządzeń. Biegłość w walce. Myślę, że, że na razie pójdziemy sobie w to może. Zwiększa co? Szybkość przeładowania. No ale ja nie mam tyle. Aha, to mogę wziąć sobie, dobra. W ogóle mam pięć. Jeszcze mogę trzy użyć. To by sobie tu jeszcze wziąć zdalne, omij coś ze zdalnych. O, teraz sobie wezmę. Przyda mi się, jak będę gdzieś wchodził może. Mam tylko jedno. Jedno to już bardziej sobie nie wykorzystam nigdzie raczej. To jest dwa, dwa, też dwa, dwa. Dobra. Jeszcze mam pograć?
Behold, the wonders of technology.
A three D printer?
This is the army of printers. It is capable of pumping out an arsenal of lethal weapons down.
Seriously?
Yep. Once you master it, voila! Hipster merchant of death.
All good, except I'm no hipster.
<laughs> You keep telling yourself that. Now try to make something. But don't blow us up.
Hmm, no dobra. E, skoro każesz nam coś zbudować, to zaraz zobaczymy. E, drukarka trzy D, włącz. Paralizator. Ja mam ile? trzydzieści osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt osiem. Kurde, no biedak jestem, nie? Co ja tu mogę kupić? To najwyżej, kurde, karabin do Texen. No to nie wiem, weźmy sobie ten karabin do Texen może.
Bo mogę jeszcze jakąś pompę wziąć, karabin do paintballa, no paintball to raczej nie. Obrażenie. Bo znacznie lepsze parametry. A coś wyżej nie. Dobra, weźmy sobie może to. Karabinek. Kurde, drukujemy z broń, nie? Jak to w ogóle brzmi. Ciekawe, czy to dowolną, czy mogę, mogę wziąć sobie każdą? Nie, no nie, no nie mogę każdej. Bo mi kasy zabrało, nie? I skoczek potrzebuję. Dajmy tego skoczka, no zobaczymy, co to jest. Ta, no to gotowe wychodzi, nie? Zmontowane, gotowe. Gdzie tego tam chowasz? Do dupy? Eee, Okej, Q wybieram, B wypuszczam. B na razie będzie mnie interesowało. Ale to chyba raczej nie będę mógł. No to mnie nawet blokuje. Dobra, pójdźmy do tej drugiej dupy. Tego kolesia. To tu masz ciekawego Josh. Ej, nie, to nie jest Josh, tylko to jest ten...
Good to have another brother here.
O.
Good to be here, man. Are you all hackers?
Yeah, kind of a basic requirement to get invited into the hacker space. But we all have our specialties, like Josh over there. Always building shit that shouldn't work. Now he's trying to build this big-ass drone.
And Wrench?
Good engineer too, but better at breaking shit apart. And yo, Sitara? Sis got skills as an artist and a graphic designer. Without her, DedSec's walking around without a face or voice.
What about you? What's your superpower?
Tactical coordinator or cat herder, take your pick. I make DedSec go where it has the most impact. You heard of Prime eight? Those are some real dirty hacking motherfuckers.
Yeah, I brushed up against them before. It wasn't pleasant.
All right, that's what I like to hear. Link up with me when you're ready to do this, and I'll fill you in. There's always someone running ops against Prime eight. Bet they'd love your help.
Okej, online na pewno nie będzie mnie interesowało. Bo lecimy sobie tu
It's something, right?
po fabułę.
This whole place is something.
We used to keep track of news feeds on here, but now it's our follower wall.
So it knows if we're trending?
No, no, no. It's based on hard values. How many people downloaded our app, how much processing power we have access to, you know.
Nice.
And speaking of which, we're downloading the DedSec app into your phone as we speak.
When it's ready, open it up, click the suggested op, and hit the park outside so we can test it.
Sounds good.
One more thing. I put a reminder on your phone so you remember what we're gunning for. Get enough processing power to take down Blume.
Aplikacja DedSecu. Hmm. Spacer po parku to jest jakaś moja misja aktualna. Atak na Blume. Czyli dopóki nie zrobię sobie czegoś innego, to nie, nie zdobędę. Yy, co to w ogóle jest? Jakieś lajki, serca, nie wiem. No dobra, chcieliśmy tę misję. Ale dobra, to już jest Josh. Siema Josh. A nie mogę z nim pogadać. Nie, to nie. Nie będę się prosić. A, to pewnie mogę się zdrzemnąć, nie? Ta, odpocznij jest. A! Nie, no nie będziemy. Lecimy na górę od razu i jolo. Musimy dotrzeć do parku Mission, Mission Dolores. No wypuścisz mnie? Co to jest?
Coming up after the break, we'll be sitting down with a former street artist. Sweet Tea, as he's known in the community, is here to promote a new book of his art and a brand new fashion line, including t-shirts, caps, and bling. Very exciting stuff.
Już myślałem, że był jakiś crash, nie? Bo tak wbiegłem w to. No wiem, jak to się działa, holograma, hologramy, nie? Bo już się tym bawiłem, czy stoi to moje auto? Nie, to auto moje nie stoi. Więc muszę sobie jakiś podpierdolić.
The app's downloaded and I'm in the park. What am I testing?
Start profiling things around you.
Same w sumie.
People, devices. See what you can pull from them. That's what helps us figure out our next ops, and running ops that are important to people is how we get them interested in DedSec. The more followers download our app, the more intel we get. It's the circle of life.
Oh, and see if you can find some components to help us with our research. Hipster merchant
<sighs> The app is your data mining tool.
of death.
Okay, okay, I got this. So what now?
Up to you, man. You're free to do whatever catches your eye. We post ops to the DedSec app, and doing them helps us get followers, and followers are our Skrilla. Followers mean computers, which boosts our processing power, which lets us do bigger and badder ops.
Oh my God, this makes it all worthwhile.
Myślę, że to coś jest nie tak z tym, z tym kolesiem.
Hey, so what's this about Bobo Dakes?
You know Bobo's working on a new album, right?
<laughs> Yeah, I heard.
Well, you won't get to hear it? Motherfucker Gene Carcani just put millions on the table to keep it all to himself.
What does a big pharma C E O want with a rap album?
Dude has a huge Bobo collection, and he probably wants to hang that shit on his wall like a damn trophy. It's just rubbing his money in our faces, bruh.
Do you know if Bobo took the deal?
He hasn't announced anything yet, but he will. It's a lot of cash.
And maybe there's still time for an intervention.
Time for what?
Interwencje, kurwa, baranie.
I assume you guys have heard of Gene Carcani?
He's the shit sack who's on T V laughing about how he's raising the price of leukemia medicine.
Yeah, the most hated man in America. Yeah, why do you ask?
Guy's a huge Bobo Dakes fan. Must have read Bobo's in town recording new tracks because he's offering millions to keep the album to himself.
So stupid. Bobo will never go for it.
The real one won't. So we're gonna do it for him. I'm gonna visit Bobo and see if I can borrow some of his new tracks as proof that we're legit.
How do we contact Carcani?
I need you guys to run through interviews, podcasts, whatever. Find me some usable lines. We're gonna make a soundboard.
Ooh, I love this!
Pojebana sytuacja. Ale dobra, yy... no chyba content... Kurwa, coś pokazało mi się. Nie ma.
Claro. Claro, sí.
To będzie to?
Sí, claro. Sí, espera.
Si, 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 si.
No, lo siento.
Siento, tak, tak. Lecimy sobie zhakować. Tak daleko to jest? No matko. No dobra. Dużo jeżdżenia będzie w tym odcinku. Ale mam nadzieję, że będzie warto tą misję zrobić. W sumie nie jest tak daleko, bo to już mam tysiąc dwieście metrów. Co jest? Co jest do chuja?
Marcus, guys, the Cyber Driver trailer just dropped.
Oh, yeah, sweet. Hey, don't watch it without me.
<laughs> Meet you at the hackerspace.
I'm on my way.
Pierdolę to. Ja nagle skręciłem, kurde, tak mocno w, w lewo, że nie wiem, co się stało, nie? Masakra.
Czy to musi być tak daleko porozsiewane? Czy to jest jakieś, kurde, sztuczne wy-, wydłużanie gry? Wiesz, człowiek musi jechać parę minut w tą i parę minut w drugą stronę. Czy to był jakiś bug? No jedź, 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 jedź. No tak to wygląda. To dziwnie wygląda, ja nie mogę. Taki jak smart, nie? No, że dwa razy kurde masz tu i tu. Bez sensu trochę. No dobra. Siemanko, mordeczko. Jak się mogę do ciebie dorwać? Jakieś tu, tu dupeczki są. V. Okej. I to wszystko?
I've got a new Bobo track the world has never heard before. How's the soundboard coming?
Yo, a Bobo Jakes, bitch.
<laughs> Oh, perfect.
So, how do we contact Carcani?
I'm gonna visit his mansion. I need to see his face when we do this.
Same stripteaserki tu chłop ma, ja nie mogę. Ten co mi tu w backflipa ty jebie. A, dzień dobry, ja poszedłem tylko sobie auto podmienić, bo moje się troszkę zniszczyło, a myślę, że taki nowy model mogę sobie z chęcią wziąć, pożyczyć.
That's fucked up.
W ogóle chyba jakiś jest, kurde, nie wiem, coś, coś a la Tesla, coś takiego. Tak blisko jest? Dobra, easy. Myślałem, że dalej będzie, kurde, jakoś. Mm, dobra. No, jakiś telefon muszę ode- odebrać, tak? Dzień dobry. City West, hakujemy się.
Time to mess with the pharma clown.
This ass face deserves it.
Hello?
Sup?
Uh, sup? <laughs> Who is this?
Yo, bitch, it's Bobo Dakes.
Holy shit. I'm a huge fan. Are you taking me up on my offer?
Yeah, I laid down some hot tracks.
Really? Fantastic.
Yup.
Can I get a sample?
Born and raised, born to craze. Haters blown the fuck away. Feeling lucky? You ain't the hero of the story. Don't go out in a blaze of glory. Make my day. Tell a Bobo sent you.
Damn! That's dope! That's your best work yet.
You're welcome.
And this is exclusive, right? No one else gets this, just me?
Yup.
So how do you want payment?
Bitch better have my money.
I do. I just need to know how to route it to you.
Y'all, check it.
Ah, there. That's the routing number?
Yup.
Uh-huh.
Koleś się nie domyśli w ogóle, ciągle mówi jop, jop.
Sent and confirmed. You got it. This is awesome, man. This is like a dream come true.
Yo, bitch, it's Bobo Dakes.
What?
They say God made man in his own image, but God made himself in Bobo's image.
What are you talking about?
Yo, bitch, it's Bobo Dakes.
No. No. No, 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 no. Oh, what the shit? No. What? Come on, what are you guys doing to me? Why me? Come on. I'm a good guy. It's just business. I got shareholders, bitches!
Co nas to interesuje, kurde, chłopie. Bobo Drakes?
Guys, guys, he just, he just donated twenty million to leukemia research.
Bitch better have my money.
Yo, who did that?
Yy, dobra. Yy, dalej. Yy, poczułem tak, misję. Operacja DedSecu. Super jazda, to jest główna operacja jakaś. Obejrzyj film.
Oh. Ah. Okay.
Co ty mi tu kurde ochachujesz?
Okay. No, it's just... No, I'm just...
Ale w sumie wiecie co? Eee, myślę, że to będzie koniec na ten odcinek. No dużo nie zrobiliśmy, ale postaram się na kolejny odcinek zrobić mega długi jakiś odcinek z samą fabułą, bez żadnego jeżdżenia, gdzie będziemy się, nie wiem, przenosić, teleportować, kurde, magicznym tym. Jakiś, nie wiem, potnę film na kawałki, żebyście mieli samą fabułę. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Na oglądaniu cyberjazdy. Komentujcie, subskrybujcie, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!